Po co mam tu przychodzić znowu? No, proszę bardzo. A teraz na odwrót. O, fajnie to pomy... A, nie muszę tego spacji klikać, głupi jestem. Wystarczy, że zrobię o tak, poczekam na tego, niechaj się wyrównają, zrobię o tak i... Teraz będzie najtrudniejsze. Okej, udało się. No, dobra, okej, ogarniam. Dobra, widzę, że zaczyna się robić powoli interesująco. To jest taka typowa... Okej, chcesz mnie wkurzyć, gro. Widzę, że chcesz mnie wkurzyć. Gro! Co? <laughs> No i co teraz mam zrobić? I teraz drugą... O, oh, god! I teraz drugą stronę mam się wrócić do tego... No super to wymyśleli, wymyśleliście, naprawdę gratuluję wam, no ale... Okej. No, mm. Nie, ogarniam mniej więcej. Nie, to jeszcze nie jest taka tragedia. Super Hexagon był gorszy. Ale może dlatego, że... O, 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 nie, dało się. Um, może kliknąć w górę i w dół w strzałeczkę. Ja w zasadzie spacja mi odpowiada, szczerze mówiąc. A, dobra, już myślałem, że coś muszę zrobić trudnego. No, go. Ach. Dawaj. Level complete, yeah. Yeah.